Minecraft, ale muszę umrzeć, a mój kolega Szarkuś musi mi w tym przeszkodzić.
Nie ma nawet opcji, że ci się to uda, Dinuś.
Oj, uwierz, że mi się uda. E, dobra, odejdź sobie stąd, ja się tym zajmę.
Nie, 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 nie ma opcji.
Idź stąd, idź stąd.
Nie, nie, nie.
Co?
Nie, nie, nie. Nawet o tym nie myśl.
O, dobra, mam pomysł. E, ale, ale co, ja się bawię tylko z tą różową owcą, o co ci chodzi?
Nie. Co ty robisz, Dinuś? Ej, co jest? A, dobra, że masz... Nie, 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 wracasz.
No i <laughs> czemu ty masz wszystko?
Wracasz.
No dobra, no. Dobra, jeżeli teraz ci się uda, to nie wiem, czy dam radę e, zrobić ten challenge.
E, Dinuś.
Zostaw mnie! No dlaczego, no?
Dinuś. O Jezu. Nie patrz, nawet o tym nie myśl, Dinuś.
Co? Aj, Szarkuś!
Nie, Dinuś.
Szarkuś!
Dinuś, nie!
Szarkuś, no dlaczego ty masz wszystko?
Nie! Mówiłem, ze mną nie umrzesz.
Dobra, obiecuję ci, że nie wskoczę do tej lawy, okej?
Dobra, co ty kombinujesz?
Nic takiego. Dobra, Szarkuś, mam jedną prośbę. Dasz zapalniczkę?
A, wiem, o co ci chodzi, dobra. Przecież i tak wiem, że nie dasz rady, więc...
Chciałem tylko zobaczyć Nether, okej?
No dobra, dawaj, no. Ej, nie!
A, sorry, no.
<laughs> Idę tam z tobą.
O! Szarkuś! Ha!
Nie próbuj.
A, tak mam potkę.
Nie!
Dobra, zobaczmy, co tam na mnie czeka.
Co? Ej, nie uciekaj tak.
Magmo, weź mnie.
Ej!
Może ona to zrobi. No nie! Dobra, w taki sposób na pewno mi się to nie uda. Dobra. Jest forteca, jest forteca.
Jestem tu, stary, cały czas tu jestem, nie zapomnij.
Dobra, Szarkuś, jeżeli widz zostawi teraz lajka, przez dziesięć sekund nie możesz nic robić.
No, ta na pewno, no. Ej, co jest?
Okej? Umówmy się tak po prostu, po prostu się tak umówmy.
Ej, Dinuś! Ej, no!
<laughs> Hahaha, wygrałem, wygrałem!
Nie, no nie, no nie!
Dzięki widzowie!
Nie, no co ty, to jest bez sensu, nie, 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 no ej!
Dzięki widzowie!
Ej, nie no!